Siema, z tej strony kikosenix.
I MaxZian.
A dzisiaj będziemy przechodzili Parkour Rusza 2. No, także zapraszam do oglądania.
No.
Ej, jak ty to robisz, mordo? Jak ty tak skaczesz?
Trzeba wpisać EHR.
Ale jak?
Ukośnik E.
<laughs> No.
Spacja. H, C, H, E, E, R.
No. O kurde. O kurde, co jest?
O kurde, co się dzieje? Dobra. Patrz, widzisz, no. I to działa. I kubek dołączył.
Dobra, także zapraszam do oglądania.
Dobrze. No.
<clears throat> Dobra, to przechodzimy.
Tutaj chyba się początek robi.
Tutaj przez tą szybę.
O kurde, tutaj się przez szybę wskakuje.
Kurde.
Tutaj? Nie.
Mordo, nie, po czerwonym trzeba iść chyba.
Po czerwonym trzeba iść.
Chodź. Czerwone.
I przez okno znowu.
O, rozbijamy.
Dobrze. I idziemy z naszymi kolegami.
Tak.
Tutaj Wiktor sobie radzi dobrze.
Nie znam, nie znam.
Ja też nie. No idź, idź.
Ogólnie to brakuje tu pistoletu. Tak jak w jedynce był pistolet, to teraz go brakuje, bo nie mogę zabijać przeciwników.
No troszkę. Oponentów. O kurde.
Oponentów. O tutaj, po tej rurze musisz wejść, widzisz? To, po tej rurze.
No, a przez drzwi nie mogę?
Nie no, po czerwonym tylko trzeba.
Dobrze, dobrze. O to co, panele słoneczne?
Dobra. Panele. Po panelach musisz wejść.
Dobrze.
O, nie, myślałem, że to jakiś kot jest, ale jednak nie. Ej, pa, tam da się wejść chyba, czy nie? Tutaj, patrz na górę. Skrócić się da. Pa.
No, bardzo możliwe.
O, i tutaj, widzisz? A tak to byś musiał tam przechodzić wszystko.
Mhm.
Gdzie teraz?
To teraz w lewo czy w prawo?
Tam chyba, przez tą szybę.
Tu, tu, tu. Przez szkło.
O, tak. Kurde, nie chcesz... O, rozbiło się.
O. O kurde, utknąłem.
O, Wiktor Pro tutaj przyszedł do nas.
Okej. No, dobrze się bawimy.
Ej, nie spadnij. No.
Nie <laughs> O cholera.
Aha, super. Czemu?
Wszystko moja wina.
Czemu?
O nie, ja też spadłem.
Jak to?
No nie wiem.
Gdzie jesteś?
Na samym spawnie. Dlaczego tak to działa?
Kurde. Chodź, bo musimy to dzisiaj przejść.
Dobrze.
Kingdom <laughs> Parkour Rush 2.
Parkour rusza.
Tak.
Nie no, nie byliśmy za daleko.
Rusza. Teraz to przejdziemy.
Speedrun.
Chodź.
Prędkość bieg.
Ale shift nie działa.
O, tu można.
Pierwsza część była lepsza.
To prawda. Niestety już zabrali nam dostęp.
Chodź tutaj. O, znów po panelach. Bo teraz nie możemy spaść.
Nie możemy, nie możemy. Bo znowu od początku.
O, tamten Wiktor Pro spadł. Dobra, prześcigamy go. O, idziemy. Nie spadnij, nie spadnij. O, dobra.
Nie spadłem, nie spadłem.
O, teraz tam. O.
Skoczyć.
Dawaj. Dobrze. Teraz, o nie, teraz sam. O, udało się. O kurde, ale trudny skok.
No.
Tu trzeba, patrz, czerwone tu jest. O kurde. O patrz, tu chyba do góry.
Ale czerwona ściana.
O patrz, tędy tu można zhakować. Ale zhakowaliśmy system. Lol.
Tak. Kiedy następny checkpoint?
O patrz, jest.
O, żółty. Checkpoint team. 1. Idziemy dalej.
Kurde, czekaj, nie trafiłem.
You will automatically jump by stepping on these boxes.
Idę. You will automatic. Co? O, od razu skaczę. Tutaj chyba.
Tak, tędy czerwony.
O kurde.
Nie no, masz tu checkpointa, to nie będzie źle.
Ej, bo coś mi się nie udało.
Ej, tu coś tutaj na tych jest pokazane.
Gdzie?
To jest pokazana pierwsza część.
Kurde, spadam ciągle.
Gdzie ty jesteś?
Dogonię cię zaraz. Bo ja już trzy razy umarłem.
Dobrze.
Dogonię cię. Gdzie jesteś? O, widzę cię.
Na czerwonym.
Siema. Hej.
Kurde, spadłem.
Spadłeś, kurde. To by musisz od początku teraz.
Tak.
Dobra, to czekam na ciebie.
Nie, znowu spadłem. To jest jakiś żart.
Nie. Co tu jest? O. Tam można to od środka przejść, ale my to przeszliśmy szybciej tutaj. O, o. Easter egg, patrz, easter egg. Gdzie jesteś?
Gdzie jest? O, spadłem znowu, cholera jasna.
Kurde. Chodź, ja tu mam easter egg.
No, ile razy to mogę spadać? To bo to mnie pojawia przy tym, przy spadku.
O, chodź, chodź. O, Wiktor Pro tu jest.
No, idę za Wiktorem. Jaki easter egg?
Chodź, tutaj, tutaj chodź. Musisz to przejść.
Zrzucamy Wiktora Pro. A, nie wyszło. O kurde, wziął mnie. Na plecy.
Gdzie easter egg? O kurde, easter egg.
Tutaj musisz, patrz tutaj. I patrz, tam masz Hello Kitty.
No rzeczywiście.
Ale rozjechaną mordę ma.
<laughs> No trochę.
No. Tutaj nie spadnij teraz.
Właśnie tu spadłem poprzednio.
Tam, tam, tam. O, udało się, patrz. Patrz, Wiktor Pro spadnie.
O kurde.
O, nie spadł.
Nie spadł, idzie razem z nami. Co to jest?
Nie wiem, o, co jest?
Odejdź stąd, odejdź stąd.
Coś mnie goni. Dobra, ja uciekam.
Idź, uciekaj przed tym, bo cię to zje.
Uciekam. Pas.
A co tu się dzieje?
Zatrzymało się tam, widzisz?
No.
Boi się mnie.
O kurde, ja tu zaraz spadnę. Dobra.
Ej, patrz, karty mam jakieś, a nie, to trumny. O.
Ej, co to jest?
No nie wiem, powiem temu czemuś, żeby cię zabiło. Nie wiem, nie działa. Windows. Windows 7.
Dobra, idziemy dalej.
Tutaj? Tak. Do góry. O, to jest jakaś tyrolka. Chyba.
Tak, tyrolka.
O. Dobra, tutaj. Góry.
Gdzie jest kolejny checkpoint?
No nie wiem, właśnie.
A, to już właśnie byliśmy na drugim.
O, ej, rzeczywiście. O, to, no. O.
Chyba...
Brawo.
A, myślałem, że dziś poszedłem znowu do tyłu. O!
O kurde, zrzuciłeś mnie. No. Co ty zrobiłeś?
Przepraszam.
Czekaj. Jeszcze raz muszę tam iść. Dogonię cię zaraz.
Nie no, jesteś na pomarańczowym.
Dobra.
Dogonisz mnie.
Gonię cię. O, Wiktor Pro. No, on zaraz mnie zrzuci.
Bałem się, że nie mam tędy iść.
Gdzie jesteś?
Tutaj. Na górze.
No to chyba dobrze.
Jesteś już blisko.
Chyba dobrze, co nie?
No nie wiem właśnie, gdzie ja powinienem iść. A, tutaj, tędy. Ale to jest głupie. Bo tutaj na górze patrz. Widzisz te czerwone? To tutaj nie możemy iść. I musimy iść tam dołem.
Czekaj. Tu.
I tam jest kolejny checkpoint niebieski.
Tu? Mordo, tutaj chodź.
Tutaj no. Tu jest checkpoint niebieski.
O. A to? Nie wiem. A tam da się może jakiś easter egg?
Lewym iść.
Nie ma easter egga.
Nie ma easter egga, chodź.
O. O! O kurde.
Przepraszam. Moja wina.
Tak. No.
Po czerwonym mam iść, zapomniałem.
Twoja wina. Gdzie jesteś? O, chodź tu.
Tu po czerwonym.
Maxajen.
Maxajen. Kim jest ten człowiek?
Idę na ora.
Dobra.
Dobra.
Kurczę, taguję.
O, taguję, rzeczywiście. To może... Dobra. A, nie.
Że tutaj.
Tutaj chyba...
To easter egg jest jakiś. To zobacz, tam jest taki obraz.
Easter egg? O, rzeczywiście. Wentylację.
O, i idziemy tutaj. O, cholera jasna.
O. O, cholera.
Po tych rurach można wchodzić.
O no, masz rację. O, luneta.
Już jesteśmy prawie na połowie.
A nie, to teleskop.
No, nie można z niej patrzeć. To luneta, to teleskop, nie wiem. Nigdy nie miałem głowy do interesów.
Ja tak samo.
Czerwone.
O, to musimy do... O, a nie.
Idź pierwszy.
O, checkpoint czwarty już.
No i dobrze.
Kurde, spadłem. Twoja wina. Czekaj na mnie.
Dobrze, poczekam.
No, nie mogę teraz skoczyć przez ciebie.
No spadłem.
Jak tam... O, dobra, tutaj trzeba.
Ugh. Oj, spadła mi gąbka z mikrofonu.
Oj.
Spadła mi gąbka z mikrofonu.
O kurde. To niedobrze.
Jak tu się wchodzi? A tędy.
O, no tak, tutaj. No ja pójdę inną drogą.
Tędy idziemy.
Patrz. <laughs> Tutaj się przeskoczyć.
Rzeczywiście.
Nie ogarnęli chyba, że tu da się przez tą... Co ty? Jak ty tam do góry wszedłeś?
Nie wiem, co się stało.
Ja tędy tu wejdę. Tutaj. O, ale ci na głowę wskoczyłem.
Ale ci speeda dało.
No właśnie, prędkość.
Prędkość.
Tutaj. Do czerwonego trzeba iść, Wojtek.
A no tak.
O, nad tobą jestem, haha.
Idź.
O.
Co to jest za hater?
Tyrolka.
Haters gonna die. O kurde, spadłem.
No bohater gonna die. Musisz tu na lewo.
Oj, czekaj, jeszcze raz muszę tam dojść. Idę.
Dobrze, poczekam.
Okej, dzięki. Tutaj. Oj, wskoczyć. No wskoczyć się nie da. O, dobra, wskoczyłem. Idę.
Gdzie jest koniec? Tam jest koniec. Już jesteśmy na połowie.
Na prawo czy na lewo tam trzeba skoczyć?
Na lewo.
Okej, dzięki. O, tutaj.
Chociaż na prawo chyba też by się dało.
Nie wiem.
No i chodź teraz tędy.
Tutaj, okej.
Tu czerwone.
O, rzeczywiście. 180. Co ty zrobiłeś? <laughs> Czemu ty tam na dół zszedłeś?
Nie wiem. Poczułem taką potrzebę.
Okej, też tak mam nieraz. No. O, jestem. O kurde, spadłem.
O kurczę, spadłem.
Ej, w tym samym momencie powiedzieliśmy.
No.
Ale jaja.
Tak. XD.
<laughs> Lol.
Nie mogę tu wskoczyć.
Mojang. Ej, czy tą grę Mojang stworzyło?
O, jest, jestem.
O, Minecraft, Minecraft, patrz.
Tak.
O, tutaj. Minecraft.
O kurczę. Minecraft.
Kurde.
Więcej Minecrafta. Kloce.
No, not, notch. Tu musimy iść, patrz. O.
No idziemy.
Minecraft.
Czerwony. O kurczę.
No, posuń się. O. O kurde, patrz, nie spadnij. Nie spadnij.
Okej. Dogonię cię zaraz.
No dobra, to ja poczekam. To czekam na ciebie.
Mhm.
A, dobra. Gdzie jesteś?
Już idę. Za chwilę powinienem być. Za niedługo.
Okej, to ja tu czekam koło tego skoku.
Gdzie ty jesteś?
No idę na tyrolce już.
O, widzę cię. Maxajen. Nie widzę cię nadal.
Ja też nie widzę ciebie.
Gdzie? No wejdź do tego pokoju z komputerami.
Przejdę górą.
Gdzie? Jak górą? Co? Gdzie ty jesteś?
Na górze.
Dobra, to teraz się nie spadnij. Tutaj.
O kurde, piąty checkpoint. Jezu, jesteśmy już tak blisko.
Robux. Robux, please. Ej, masz jakieś Robuxy?
Nie mam niestety.
Kurde. Mi zostało chyba 10.
Jeden został.
O, to mi 10 zostało.
Ej, bo tędy się idzie. Aha, nieważne. Uj, oj, oj.
Ej, przejdziemy to za niedługo.
O, żeś mi pomógł. No, nie pchaj mnie.
Patrz tutaj, o. To ty mnie pchasz.
No i spadłem znowu.
Hahaha. <laughs> Tutaj. O, dobrze.
F, prawie spadłem. Czuję męską potrzebę, żeby tam skoczyć.
Gdzie?
No nie, nieważne, to jest niepotrzebne. Jednak, chociaż?
Okej, to chodź. No do góry tutaj. Teraz tam trzeba. O. Dobra. Tutaj. Co ty zrobiłeś? A, dobra.
No, nie doskoczyłem. O kurde. Przez te kratki się da przejść.
Ej, ale to łatwe jest.
No.
Ja myślałem, że to trudniejsze będzie.
To jest średni poziom trudności. To jest coraz trudniejsze się robi.
O kurde, ale mnie popchnąłeś. Bez ciebie bym nie dał rady.
Żółte. Tyrolka i ostatnie dwa checkpointy.
Dobra.
Uff. Gdzie my? A tutaj.
Tutaj.
Dobra.
O, do środka musimy tam wejść. Uważaj, bo tu łatwo spaść.
No nie pchaj mnie.
To nie ja.
To cię pcham, przepraszam. Gdzie, którędy tu się szybę wybija.
Mhm.
O, otworzyło się. Co tam, jakiś easter egg pewnie będzie.
Drzwi.
O nie.
Nie, no nic nie ma. Tędy idziemy.
Lampa. O, dwie lampy. O kurde, spadłem.
No to musisz mnie dogonić.
O Jezu. Tak daleko już byłem. No nie, znów spadłem.
Dasz radę. Gdzie był ostatni checkpoint?
Daleko, no już. O, no blisko byliśmy.
Och. Och, cholera. To rzeczywiście daleko się pojawiłeś.
Co? No, trochę.
Tam już końcówkę widać. Tak mi się wydaje.
Dobra, teraz sobie przejdę tutaj. Kurde, no znów spadłem, no. Nie da się w to grać.
Dasz radę.
Próbuję jeszcze raz. Muszę cię dogonić. No znów spadłem. Ta tyrolka nie działa.
Musisz na nią skoczyć z tego pudełka.
Dobra, jadę. O, udało się. Miałeś rację.
Skup się. Daję ci 10 sekund, żebyś był bliżej.
O kurde. Idę, idę, idę. Zaraz będę.
No.
Zaraz będę. O kurde. Prawie spadłem.
Dobrze, dobrze, szybko ci idzie.
A ty mnie nie widzisz przecież.
Widzę cię.
O, przeszedłem dalej, przeszedłem. O, gdzie ty jesteś? A tam.
Nie, nie spadnij.
Postaram się.
Tu. I tu po tej tyrolce. Cholera.
Cholera. Kurde, też spadłem.
No czemu ja spadłem?
<laughs> Też spadłem. Cholera. Cholera.
Ech. Ta gra jest nędzna. Ciężko się w nią gra.
Jak myślisz, jedynka była lepsza?
Tak.
Też tak myślę. Te tyrolki tutaj są jakieś zepsute, co nie?
No. W ogóle istnieją.
Przez nie spadam. No, w jedynce było lepiej.
No. Proste, że tak.
Idź, pierwszy.
No skacz. Okej, idę pierwszy. Świnka Pepa.
Gdzie?
No easter egg tam jest, patrz, chodź, widzisz?
O, rzeczywiście. Z pistoletami, karabinami.
O.
O, prawie spadłem.
O, przeszedłem tą tyrolkę.
Jak, skąd to się skacze?
No musisz...
O, jest, udało się.
O, widzisz?
Tak.
Uważaj, żeby nie spaść teraz, bo będziesz musiał od nowa przechodzić. Jestem. O, co to? O, dobra. Uważaj, bo tu rozpędzasz się. Dobrze.
Prędkość.
Dobra. Kurde, tak daleko jesteśmy, nie chciałbym spaść. Blisko było?
Prawie spadłem.
O kurde, niedobrze. O, też prawie spadłem.
To kurczę. Nie!
Nie, <laughs> spadłeś.
To jest trudne. Bardzo.
Maxajen spadł.
Ale mam wystarczająco determinacji, żeby spróbować jeszcze.
Bardzo dobrze.
Po prostu będę biegł trochę szybciej.
Mam nadzieję, że ja nie spadnę.
Bo już wiem, co gdzie jest. Widziałem jakieś szkło.
O kurde. Uff, dobra. O kurde, ale to trudne skoki są. Nie dziwię się, że spadłeś.
Na tych rurach trzeba.
O, jestem na siódemce. Czekam na ciebie.
Daleko jest?
No, tam gdzie spadłeś. Kilka skoków później już było.
Okej. Już jestem niedaleko. Dosłownie kawałek.
I must be made of gallium and yttrium because I'm gay.
Okej.
O.
Jestem tu już.
O. Zjem sobie kanapkę.
Na tej prędkości. Po balkonie, tędy, po rurze.
O, Wojtek tam jest. Pamiętajcie, żeby wbijać do Wojtka na kanał Maxajen. Link będzie w opisie.
Pewnie.
Jak będzie 10 lajków pod tym filmem, to nie wiem, to kolejny odcinek.
To kolejny odcinek. Albo... O, prawie spadłeś.
Spadłem. Prawie.
To uważaj, ale masz farta. Albo niech będzie 20. Będzie trudniej wbić.
20 też.
To zrobimy super odcinek. Co nie, Maxajen?
Prawda, prawda.
Możecie wpisać w komentarzu, w co mamy zagrać. Uważaj.
No.
Dobrze. O, dobra, teraz łatwe skoki. To uważaj teraz. O. O, jesteś. Brawo.
O, dobrze. Udało się. Czemu ja nie mam nic w ręce? Nom, nom, nom.
A bo ja jem kanapkę.
To dobrze. Przynajmniej nie jesteś głodny.
Mhm. O, dobra. A na dół, na dół.
Co tu jest? Nie no, tu trzeba na dół spaść.
Mhm. Gdzie teraz tutaj?
Czerwone drzwi. Czekaj, co tu jest? Tam jest nic.
United States.
No jak ty to robisz? O!
Idę po prostu do tego. I tak samo się robi. O, tu musi przeskoczyć do góry. Tutaj. Okej. O, tutaj tak samo. Musisz iść tam do góry, o. O, trolka. Uważaj, żeby nie spaść.
Moje ulubione. No tutaj póki co spadam.
Moje też. Musisz no do końca tam iść, o, i skoczyć. O, brawo. Uważaj, żeby nie spaść na tyrolce.
Okej. Tędy teraz. Na pewno. Znowu więcej trudnych skoków.
Kurde, nie chcę spaść teraz. Strasznie trudne to jest. Ej, ej, ej! O, byś mnie zepchał prawie.
No to się czekaj, to trzeba inaczej to zrobić. O. Trzeba to na głowę zrobić.
O kurde, o kurde, prawie spadłem.
Ważne, żeby nie spaść do... żeby nie zginąć. O kurde, ale cienkie te linie.
O kurde. Dobra, przeżyłem.
A to są cienkie krawędzie. Jestem już na samej górze praktycznie. Ostatni checkpoint.
Gdzie? Czekaj na mnie.
Już niedaleko. Dobrze, poczekam.
Ale cienkie rzeczywiście. O kurde, o, prawie spadłem. Uff, dobra, udało się. Gdzie teraz tam?
Jesteś tak, po czerwonej linii.
Co się dzieje? Patrz, patrz, dwie naraz tyrolki trzeba.
No, no, no.
Gdzie teraz tu?
Nie mam pojęcia.
Parkour. Rush go with the flow.
To chyba koniec.
Koniec?
To koniec chyba.
O, koniec. O, dobra, to
Dobra, kończymy filmik.
kończymy filmik. Jak będzie 20...
Chodź ustawmy się tu, no.
O. Tutaj, o. Jak będzie 20 łapek w górę, to nagrywamy kolejny. Piszcie w komentarzach, z jakiej gry. Tak.
No i wbijajcie na mój kanał.
Tak, Maxajen. Jak to się robi?
/EWAW. Przez V.
A, przez V, okej. O, dobra. Także
Dobrze.
subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie.
No.
No i cześć.
Cześć.